Atak na Nowy Jork i walka z Fantastic Four to nie pierwszy raz, kiedy Galactus próbował skonsumować Ziemię. Po raz pierwszy odwiedził naszą planetę w tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim roku, pojawiając się w Rzymie wraz z niezidentyfikowanym Heroldem. Został jednak pokonany przez grupę Brotherhood of S H I E L D. W ramach ciekawostki, Alien Zarab nie jest jedynym crossoverowym heroldem Galactusa, byli nimi też Superman i Król Ghidorah. Galactus był różnie nazywany przez różne kosmiczne kultury. Na przykład Korbinites nazywali go Ashta. Kiedy Galactus powrócił do swojej ludzkiej formy, próbował zaspokoić swój głód, sięgając po randomowe przedmioty, na przykład bile. Galactus może i jest kosmicznym bogiem, którego nie jest w stanie pojąć mózg zwykłego śmiertelnika, ale czasem też potrzebuje rozrywki. Jak się okazuje, bawi go na przykład walka jego dwóch heroldów. Zanim Galan został Galactusem, miał partnerkę, która spodziewała się dziecka. Miała na imię Ala. Zginęła podczas zagłady planety Ta i całego szóstego kosmosu.